Taki komfort w szkole to rzadkość, jednak w tym liceum zdrowie i domowa atmosfera to podstawa. Tu obowiązkowo nosi się kapcie.
Jak jest y, przepis, to należy się do tego przepisu stosować bez względu na to, co sądzimy na temat tego przepisu.
Z opiniami o kapciowym obowiązku, podobnie jak z kapciową modą, jest różnie.
Nie wiem, o co chodzi, naprawdę bezsensowne.
Nie podoba ci się?
Nie podoba mi się to.
W sumie dobrze, jak się zmienia buty.
Jednak przykład idzie z samej góry.
Ja dzisiaj w butach, a pan?
No a ja w kapciach. Ja mam...
To kapcie są?
Tak, to są zmienione. To, to jest taki materiałowy. Natomiast do szkoły przychodzę w takich butach.
Zmiana obuwia w szkole to tradycja, a skoro z tradycją walczyć nie wypada, to uczniowie karnie zwykle kapcie noszą.
Ja mam zaświadczenie, a kolega się buntuje.
A nauczyciele? Z nimi bywa różnie.
Mamy, mamy. One tak mamy, tylko troszeczkę inaczej wyglądają, ale zmieniamy buty.
Zmieniamy. No ale to są, to są buty, nie kapcie.
E, e, no.
Szkolne buty. Szkolne specjalnie tutaj na te nasze zajęcia.
No, no ale...
Za recydywę, czyli brak kapci, trzeba zapłacić niższą oceną z zachowania. Dobrze, że przynajmniej jest z tego choć trochę zabawy.
Takie zwykłe
Bartek na skórzane kapcie próbuje poderwać szkolne koleżanki. W końcu każdy sposób jest dobry.
Najlepsze. Sunlansy są moje na wyrywanie.
Tak, i co, dało się?
Nie, no jeszcze nie.
No nie wiem, żadna jeszcze mnie nie chciała, więc nie wiem, czy akurat dziewczyny lecą na kapcie, ale mi się podobają, to najważniejsze.
W szkole kapcie są sexy, ale poza szkołą nie.
Ciągamy brzuszek, nie widzimy. Dobra, uciekaj.
Dyscyplina, kapcie i nauka. Ta szkolna dyscyplina jakoś uczniom nie przeszkadza, bo choć zasady inne niż wszędzie, to chętnych do nauki nie brakuje. Ma być wygodnie i trochę jak w domu, ale w szkole nie wszyscy uczniowie chcą nosić kapcie. Tym bardziej, że to właśnie szkoła uczy, że nawet kot chodzi w butach. Dagmara Kowalska, T V N Warszawa.